Ogłoszenia duszpasterskie na 28. Niedzielę Zwykłą. W tym tygodniu w środę wspomnienie błogosławionego Honorata Koźmińskiego, prezbitera, w piątek świętej Teresy od Jezusa, dziewicy i doktora Kościoła, a w sobotę przypada wspomnienie świętej Jadwigi Śląskiej. Jednocześnie jest to 43. rocznica wyboru świętego Jana Pawła II. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy zdrowia i wszelkich potrzebnych łask Bożych. Przez cały miniony tydzień świętowaliśmy jubileusz 50-lecia duszpasterstwa na Krowodrzy i 40-lecia utworzenia naszej parafii. Wczoraj, w dniu podpisania dekretu erygującego parafię, uroczystą mszę świętą odprawił ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz wraz z dawnymi i obecnymi duszpasterzami. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział w tych uroczystościach, zarówno wczoraj, jak i w poprzednich dniach, gdy dziękowaliśmy za kolejne dekady życia naszej wspólnoty. Przed Kościołem prosimy, aby zabierać pamiątkowy, jubileuszowy obrazek, który upamiętnia to ważne wydarzenie w życiu wspólnoty. Obrazki są też na stojakach tam, gdzie biuletyny. Prosimy zabierać dla siebie i dla innych bliskich. Spotkanie Braterstwa Chorych odbędzie się we wtorek, 12 października o godzinie 15 w Kaplicy Matki Bożej. Wszystkich chorych i starszych pragnących tworzyć tę grupę serdecznie zapraszamy na spotkanie. Przypominamy uczniom klas ósmych, że już od tygodnia można zapisywać się na cotygodniowe spotkania przygotowujące do sakramentu bierzmowania. Harmonogram spotkań jest wywieszony przy wyjściach z kościoła. Za tydzień trzecia niedziela miesiąca, jak co miesiąc składka na tacę będzie w całości przeznaczona na parafialne inwestycje. Przypomnę, że trwają intensywne już przygotowania do wymiany witraży i świetlików w kościele, co jest najpilniejszą inwestycją gospodarczą. Zapraszamy na nabożeństwa różańcowe, które odprawiamy w październiku codziennie o godzinie 18. Przyjmujemy na wypominki roczne i jednorazowe. Przy wyjściach z kościoła można zabierać do domu kartki, na których prosimy wpisywać osoby zmarłe. Będą te kartki także wydrukowane w naszym biuletynie. Można je później oddawać w zakrystii lub w kancelarii. Dzisiaj obchodzimy 21. dzień papieski. Stypendyści Krakowskiej Wspólnoty Fundacja Dzieło Nowego Tysiąclecia zbierają dzisiaj przed naszym kościołem do puszek datki na edukację dla zdolnej młodzieży z ubogich rodzin. Stypendyści mają także dla wychodzących po mszy świętej słodki poczęstunek.
Proszę teraz o kilka słów przedstawicielkę młodzieży z Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Zuzanna, obecnie studiuję prawo na Uniwersytecie Jagiellońskim i w fundacji jestem już od 7 lat. Otrzymane w tym czasie wsparcie, zarówno to finansowe, jak i duchowe, jest nieocenione. I mogąc tu dzisiaj być przed Państwem dzięki uprzejmości księdza proboszcza, chciałabym przedstawić Państwu nas stypendystów, takimi jacy jesteśmy. Stypendyści fundacji to z założenia młode osoby z małych miejscowości, które uzyskują wysokie wyniki w nauce, osiągają sukcesy artystyczne i sportowe oraz angażują się w wolontariat, okazując tym wdzięczność za okazaną pomoc oraz tworząc żywy pomnik Jana Pawła II. Blisko 2000 młodych ludzi ma możliwość nauki i rozwoju dzięki wsparciu od ludzi dobrej woli. Fundacja to jednak nie tylko pomoc materialna, ale również wsparcie duchowe, które dzięki formacjom, rekolekcjom i dniom wspólnoty pozwala nam wzrastać w wierze i nauce Jana Pawła II. Już dziś obchodzimy 21. Dzień Papieski pod hasłem Nie lękajcie się. Jest to święto każdego stypendysty oraz osób, które nas wspierają. W tym roku niestety ze względu na wciąż trwającą pandemię nie jesteśmy w stanie w pełni uczcić naszego święta fundacyjnego. Niemniej serdecznie zachęcamy Państwa do włączenia się w te wydarzenia, które udało nam się przygotować. Szczególnie zachęcamy Państwa do udziału w zbiórce publicznej na nasz program stypendialny. Każdy grosz to inwestycja w naszych młodych kolegów i koleżanki, którzy dzięki pomocy będą mieli możliwość studiować na najlepszych uczelniach w Polsce i na świecie, gdzie w pełni będą mogli wykorzystać swój potencjał. Po mszy świętej zapraszamy Państwa na słodki poczęstunek przed kościołem, który przygotowali nasi stypendyści ze wspólnoty krakowskiej. Natomiast 23 października o godzinie 20:30 zapraszamy również na koncert w Kolegiacie Świętej Anny, który został przygotowany przez naszych stypendystów oraz przyjaciół z Duszpasterstwa Świętej Anny. W ten sposób chcielibyśmy Państwu podziękować za okazaną pomoc i wsparcie oraz zaprezentować nasze talenty, zarówno te kulinarne, jak i artystyczne. Za całe okazane wsparcie, zarówno finansowe, jak i w modlitwie, serdeczny Bóg zapłać każdemu darczyńcy, każdej osobie, która nas wspiera w modlitwie i również zapewniamy o modlitwie w imieniu naszych wszystkich darczyńców, szczególnie 16 dnia każdego miesiąca, kiedy właśnie modlimy się w naszej wspólnocie za osoby, które nas wspierają. Jeszcze raz Bóg zapłać.
Dziękujemy bardzo za tę krótką prezentację. I na koniec pomódlmy się o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy w ostatnim czasie odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Ryszard Zięba z Rusznikarskiej 3, Leszek Kużdym z Krowoderskich Zuchów 19, Jan Domagała z Krowoderskich Zuchów 23, Stanisław Gala z Krowoderskich Zuchów 25, Zofia Kamysz z batalionu Skała AK 2A oraz Stanisław Piskosz z ulicy Stachiewicza 17. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Życzę dobrej, pięknej niedzieli i niech to słońce, które zajrzało teraz do nas, świeci w waszych sercach przez cały ten tydzień. Prosimy o błogosławieństwo.